I pamiętaj, nie damy się, nie damy się. Wierzę spal, na most wal i się nie daj.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Państwem serię o nazwie Puk puk otwieram. Zakładka pakiety. Otworzymy sobie siedem pakietów kart. Zaczniemy od pakietu z roku Feniksa. Cóż to będzie? Ano nic. A, złote. To i tak zwykłe dostaję praktycznie. Jedziemy dalej. Zobaczymy, będzie jakiś epik, legenda. Jak na razie znowu nic. Same powtórki niestety. No i tak będzie raczej do nowego dodatku, a w kwietniu już wychodzi właśnie nowy dodatek. No, przygięcie, ani jednego epika. Już tam nie mówiąc o legendzie, ale chociaż ze dwa epiki przynajmniej powinny być. A tu nic. A, otworzyłem nie tak, ale dobra. Jedziemy dalej z tymi pakietami od roku Feniksa. O, legenda. Ciekawe. Oj, epik. No to raz się trafiło. Na wieki. Jak to się mówi, czyli na cały czas. Okej, sprawdźmy tego epika.
Epicka karta.
Chyba mam już jednego, nie jestem pewien. No całkiem spoko. Dobra, sprawdźmy tą legendę.
Legendarna karta.
No nie, naprawdę. Nie mogło coś być fajnego. No fajnie, że do druida. Ale taka karta, no jest przeciętna, no. Nawet bardzo. No ale cóż, zawsze to legenda. Otwieramy dalej. No cóż, pyłu trochę przybędzie.
Rzadka karta.
Okej, i ostatni pakiet na pocieszenie. No i tutaj nic nie będzie.
Rzadka karta.
Okej. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!